Cześć, do naszej redakcji trafiła nowość z targów M W C w Barcelonie, smartfon Samsung Galaxy S siedem. Jeśli planujecie zakup smartfona z wyświetlaczem około pięciu cali, to właściwie nie możecie trafić lepiej. Galaxy S siedem ma szklaną, metalową obudowę, która imponuje wyglądem i wygodą obs-, obsługi. Jest to zdecydowanie najbardziej poręczny, ponad pięciocalowy smartfon, jakiego miałem przyjemność używać. Tył obudowy jest zaokrąglony na bokach, dzięki czemu smartfona trzyma się bardzo wygodnie. Szkło z przodu, mm, również ma delikatne zagięcia na krawędziach, tak zwany efekt dwa i pół D. Obudowa jest wodoszczelna i pyłoszczelna. Nie musimy pamiętać o żadnych zaślepkach, bo ich po prostu nie ma. Smartfon może leżeć półtora metra pod wodą i nic mu się nie stanie. We wnętrzu umieszczono większą baterię trzy tysiące miliamperogodzin i miejsce dla karty pamięci microSD. Jest to slot hybrydowy wraz z kan-, kartą nano SIM. Mm, Karta microSD może mieć pojemność nawet dwieście gigabajtów, także pamięci w smartfonie na pewno nie zabraknie. Wyświetlacz to prawdziwy majstersztyk. Jest bardzo szczegółowy, kontrastowy i ma nasycone kolory. Jasność w trybie auto dociera do czterystu osiemdziesięciu kandeli na metr kwadratowy, więc wystarcza nawet w słoneczny dzień. Samsung Galaxy S siedem ma bardzo wysoką wydajność, więc nadaje się idealnie do uruchamiania gier i zaawansowanych programów. Producent oferuje graczom dwie bardzo przydatne funkcje. Game Launcher umożliwia między innymi uruchomienie gier w trybie maksymalnej wydajności lub oszczędzania energii. A Game Tools pozwala nagrywać filmy z gier wraz z komentarzem głosowym, wykry-, wykonywać screenshoty, a nawet zablokować przyciski, mm, w ramce, by przypadkowo nie wyjść z gry. Tak działa nagrywanie rozgrywki. Jest to film Full H D. W małym bąblu pojawia się, mm, widok z przedniej kamerki i nagrywany, e, nagrywany jest nasz głos wraz z podkładem z gry. Mamy też nowy aparat. Teoretycznie z tyłu zmniejszono megapiksele, e, z szesnastu do dwunastu, ale są one za to większe, więc łapią więcej światła. Jest też jaśniejszy obiektyw i stabilizacja optyczna, więc liczyć możemy na lepszą jakość zdjęć nocnych. System Android sześć zero działa szybko i ma kilka interesujących funkcji, o których więcej napiszemy w pełnej recenzji na stronie benchmark kropka p l.